Ej, dobra, wiem.
Turn left.
<clears throat> Dzień dobry wszystkim kolejnego dnia. Dzisiaj sen był taki bardzo na raty, tak jak zresztą widzieliście wczoraj. Dlaczego?
Continue straight.
Ojej. Pierwsze mnie trochę zmuliło, potem ten wypadek i tak zajechałem, ale udało mi się tu zrzucić przed 7, więc jest nadzieja, że będę w miarę wcześniej w Polsce. Tylko najpierw muszę zajechać jeszcze zrzucić drugie. Jadę tutaj taką, tak jak widzieliście, drogą gminną bym powiedział, bo jest najkrócej. Teraz się wracać do autostrady zrobiłbym 2 razy tyle kilometrów, tak mam tylko 11 kilometrów mi zostało, także dojadę to zrzucę i będziemy gnać na Polskę prawdopodobnie przez Niemcy, bo jest lepsza droga, tak jak wczoraj mówiłem. No, ale to plan na dzisiaj właśnie taki jest, że jest wciul kilometrów, bo potem jeszcze będzie 900, także bardzo intensywny tydzień. Mam co robić, a wy sobie popatrzycie, jak to jest, jak jest co robić. Żeby nie było, że zabrakło i że zapomniałem, no to ten. Pyk! Ja, tra, ta, ta, ta. Jestem. Rozładowałem się właśnie, lecę na załadunek, mam 300, około 50 km do Polszy. Miałem jechać przez Niemcy, ale stwierdziłem po rozmowie ze spedytorką, że w sumie jest 50 km krócej. Ja mam dosyć niemieckich autostrad po wczorajszym. Czasowo wychodzi to samo, a... Znaczy, może trochę gorzej wychodzi jednak. Tutaj faktycznie wychodzi trochę gorzej. Ale mam nadrobiony czas, bo się dzisiaj wcześniej rozładowałem. Więc mogę sobie jechać przez Polskę, żeby do tej 14 tam być. Że jest bajecznie. No. 350 do celu. Jedziemy. Weź tu, wyjedź.
Muszę przyznać, że to jest jedno z niewielu przejść granicznych czesko-polskich, które nie straszą tak symbolicznie, czyli jest granica i za granicą już jest lipa straszna. Droga do Bogatyni tam dalej może nie jest najlepsza i no straszy trochę, ale przynajmniej tutaj od granicy jest odcinek taki ładny, nawet powiedziałbym, że ładnie się prezentuje od tego czeskiego. Że pierwsze wrażenie robimy fajne, gorzej jest później. Ale no. Ja będę jechał tam właśnie przez Zgorzelec. Sobie muszę podjechać do KFC chyba, bo generalnie mi się trochę spieszy, a zjadłem coś. No nie jest ładnie? Ładnie jest. Dieta dietą, ale w KFC orient menu, więc... Strasznie pusto tu dzisiaj. O proszę, po niemiecku nawet jest. Nie odzywałem się do was, ponieważ raz, że mam mało miejsca na aparacie, dwa, że jeszcze ten dzień będzie długo trwał. Jest 12:40. Ja mam do celu jeszcze jakieś 60 km. To się rozpadało w tej Polsce zachodniej. Niestety. Jadę sobie, jadę. Wiadukt 3,3 metra. Mówię, nie zmieszczę się, pojadę dalej. A dalej co? A dalej rozpieprzony przejazd. Także muszę znaleźć jeszcze inną drogę ucieczki z tego miejsca. Się cieszyłem, bo 15 km niby do końca, a tu dupa i kamieni kupa. A co było z przodu, to każdy pamięta. No, to ten. Pozdro wszystkim. Oficjalnie jesteście we vlogu właśnie, nie? O, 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 o. No, to co przed chwilą widzieliście, to był kadr z live'a, którego prowadziłem dzisiaj specjalnie dla ludzi na fanpage'u. Stwierdziłem, że no będę na tego fanpage'a jednak trochę trzeba doceniać, bo to są ludzie, którzy są moim zdaniem bardziej zainteresowani, zaangażowani w całą tą moją działalność. Ja opowiadałem tam trochę o moich planach na najbliższy miesiąc. W zasadzie dla was to na zaraz, bo to jest jeden z ostatnich odcinków, który kręcę w tym momencie. No a teraz już wyjeżdżamy do Niemiec z powrotem, także nabyłem się w kraju. Jutro mam serwis umówiony w Niemczech. A tymczasem 881 km do celu.
Trochę się najadę dzisiaj, <laughs> nie powiem. Ale nic to jadziem. Okulary gdzieś tu miałem.
You send me, darling, you send me. I know you send me, honest you do.
Odkąd ruszyłem z Polski, czyli jakieś, nie wiem, które była. Po 15 było. O, jest 19:50. Jakieś takie 4,5 godziny zrobiłem 320 km. 600 do celu. Ale stanąłem, żeby śmieci wyrzucić i z toalety skorzystać.
You send me, darling, you send me. I know you send me, honest you do.
No właśnie do mnie dzwonił chłopak z firmy od nas, że stoi na autohofie po mojej stronie, także będę mu tam podjadę papiery oddać, pojedzie na firmę. Taka sytuacja. Zostało mi 10 km do niego. Do celu jeszcze nie wiem, zaraz wam powiem, ile mi zostało do celu. W sumie why not, nie? 485 do celu. Że nie ma się co opierdzielać, ale najpierw jedziemy po papiery. Pyk!
You send me, darling, you send me. I know you send me, honest you do.
No i kolega wziął i pojechał, ja sobie idę po jakiegoś hot doga na stację jeszcze i też będę jechał, bo mi zostało ponad 400, także definitywnie mam co robić. Podobają mi się te Mini Coopery, fajne są.
Butle mają 10 euro za sztukę. 2,5 euro, czyli 10 zł jedna butla. Biorąc pod uwagę nasze polskie 6 zł, to tak mało tanio, ale jak zabraknie, to przynajmniej jest. A jak mamy taką butlę gazową, to nie ma. Taka zasadnicza różnica. Ja sobie kupiłem kiełbaskę z bułeczką. Niestety nie mają takich hot dogów jak u nas w Polsce.
You send me, darling, you send me. I know you send me. Honest you do.